Siemano YouTube, tu Bernard ze SnakeBarn. Witam Was na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was coś turbo specjalnego. Nakarmimy kilka bardzo ciekawych zwierzaków. Zaczniemy myszami i kurczakami od moich heloderm meksykańskich. Później przejdziemy do mistrza kamuflażu, jakim jest mokasyn miedziogłowy. Siądzie też mrożona mysz dla naszej pięknej i wielkiej ropuchy Agi. No i na deser przygotowałem coś dla Was turbo ciekawego, bo nakarmimy kilka z naszych węży typowych gekonożerów. Także jak słyszycie, przygotowałem naprawdę sporą ucztę, także zostańcie ze mną do końca i zobaczcie, co w tym filmie na Was czeka. Ale jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to właśnie teraz jest odpowiedni moment, żeby to zrobić. Masz dokładnie 5 sekund. Dzięki Ci bardzo. Na pierwszy ogień idą jedne z moich ulubienic, czyli helodermy meksykańskie. Wyjątkowo niebezpieczne i jedne z niewielu jadowitych jaszczurek na świecie. Zobaczcie, już pierwsza jest zainteresowana. Myszki podchodzą im rewelacyjnie. Wprawdzie ich jad porównywalny jest z grzechotnikiem teksańskim, tak jeżeli chodzi o ugryzienia ludzi, to rzadko kiedy one kończą się śmiertelnie. Tylko nie celuj w moje palce, bo są dosyć blisko. Więc nie szalej, mała. Dobra? Ale dla takiej myszy, uwierzcie mi, to jest naprawdę śmiertelny zwierzak. No cóż, sami to widzicie. Helodermy meksykańskie w naturze polują nie tylko na gryzonie. W ich diecie znajdziemy ptaki, ich jaja, inne gady i również też jaja gadów. Jako młode osobniki bardzo często posilają się różnego rodzaju owadami. Zobaczcie tylko, jak spokojnie radzi sobie ze swoją zdobyczą. Te masywne szczęki są naprawdę bardzo, bardzo silne. Ich metabolizm zależy od warunków pogodowych, a w zasadzie to od temperatury. Są to zwierzaki, które nie mają tak szybkiego metabolizmu jak na przykład ssaki czy ptaki. Więc taki posiłek wystarczy im na naprawdę bardzo, bardzo długo. Mocne pazury, twarde głowy i czaszki jak tarany. Są to zwierzęta, które budzą respekt. Przepiękne. W odróżnieniu od węży jadowitych, one mają swoje zęby jadowe w żuchwie. O, makaronik został. Czy ty, moja łobuziaro, jadłaś dzisiaj spaghetti?
Na to wygląda. Teraz czas na przedstawiciela amerykańskich lasów, czyli mokasyna miedziogłowego. Jest to jadowity wąż, który znajduje się na naszej ekspozycji w Mini Zoo Wildlife. Dla niego przygotowałem dzisiaj pisklaka przepiórki. Dla mnie jest to jeden z najpiękniejszych węży jadowitych Ameryki, jaki może być. Zobaczcie na te piękne kolory, na ten czaderski wzór. To są naprawdę śliczne węże, które wiążą się z pewną sytuacją taką sentymentalną, dosyć ważną dla mnie. Także jeżeli chcecie zobaczyć o tym film, chcecie, żebym się wam zwierzył, to piszcie mi to w komentarzu. Koniecznie. Te węże w naturalnym środowisku polują głównie z zasadzki, polegając na swoim doskonałym kamuflażu. Tutaj, u nas, w naszym Mini Zoo Wildlife, do węży jadowitych podchodzimy z wyjątkowym skupieniem. Zwietrzył ofiarę. Bam! Mamy to! Perfekcyjny strzał. Mokasyny miedziogłowe są mistrzami kamuflażu. Bardzo dobrze kryją się w ściółce leśnej Ameryki Północnej. Ich wzór niemalże identycznie imituje opadłe liście, co w naturalnym środowisku czyni je prawie niewidoczne dla potencjalnej ofiary. Co ciekawe, młode osobniki często końcówką ogona imitują ruch robaka, co wabi potencjalne ptaki czy jaszczurki. Piękny i potężny wąż. Nasz samiec nie jest jeszcze jakichś okazałych rozmiarów, ale samice potrafią osiągnąć ponad 80 cm długości ciała. Zobaczcie tylko, jak spokojnie połyka swoją ofiarę. Świetnie radzi sobie z posiłkiem. Natura w czystej postaci. Jeszcze jedno bardzo ważne ogłoszenie lokalne. Jeżeli chcecie zobaczyć nas w tym tygodniu, nasze Wildlife, czyli ja i Adi z Księgi Dżungli, zapraszamy Was gorąco. Link do biletów online macie w opisie tego filmu.
Przechodzimy teraz do jednego z największych łakomczuchów na całym świecie. Wielkiej pazery, czyli do naszej pięknej ropuchy Aga. Ropusze Aga. Ropuchy Agi. Czyli do naszej pięknej ropuchy Agi. A co do niej, mam dla Was też turbo niespodziankę. Jest to gatunek, który naturalnie występuje w Ameryce Południowej i Środkowej. Te ropuchy są znane ze swojego nieopanowanego apetytu i tego, że potrafią zjeść w zasadzie wszystko, co zmieści się im do pyska. Dzisiaj dla niej przygotowaliśmy mysz. Nasza ropucha nie jest zwyczajną agą. Jest to ropucha pochodząca z Ameryki Południowej, a dokładnie z populacji surinamskiej. Te ropuchy rosną troszeczkę większe niż agi pochodzące z Ameryki Środkowej. Zobaczcie tylko, jak się opędza od tej myszy. Nasza ropucha została mamą. Dokładnie tak. We współpracy z gadziarnią, którą serdecznie polecam, Łukasz i Kinga. Jeżeli chcecie płazy, to zdecydowanie od nich. Jest to samica, która po ciąży straciła sporą część swojej masy ciała. Teraz w naszym obowiązku jest przekonanie i rozkarmienie jej z powrotem, bo po takiej stracie masy ona potrzebuje naprawdę bardzo dużo kalorii. Dlatego nie dajemy za wygraną. Są to zwierzęta, które nawet jak nie chcą jeść, doprowadzone do ostateczności potrafią solidnie ugryźć i właśnie na to liczę. O! I proszę, mamy to. Złapała mysz. Zobaczcie tylko, jak sprawnie jej to idzie. Dwa kęsy i tak naprawdę cały zwierzak prawie znika w tym wielkim pakmanie. Jak już wspomniałem, ropuchy agi występują naturalnie w Ameryce Południowej i Środkowej, ale zostały introdukowane w wielu częściach świata, między innymi w Australii, do walki ze szkodnikami. Ale biorąc pod uwagę, że ich gruczoły produkują dosyć silną toksynę i nie mają naturalnego wroga, bardzo szybko również i one stały się plagą w Australii. Zobaczcie tylko na nią, jak bije głową, która jest naprawdę twarda. To jest prawdziwy czołg wśród płazów. Przyjrzyjcie się tym małym skurczybykom. Widzicie? Już u niektórych kijanek widzimy początki przeobrażania się. Zaczynają rosnąć im nóżki. Większość młodych została w gadziarni. My mamy skromne kilkadziesiąt sztuk. Tak, for fun. Ale widzicie, jak jest ich sporo. Oczywiście cały ten proces przeobrażania się tych kijanek możecie obserwować u nas w Mini Zoo Wildlife w Łańcucie. Także serdecznie Was zapraszam.
A teraz przechodzimy do specjalistów od polowania na gekony. W tej części filmu głównym bohaterem będą węże Philothamnus irregularis, czyli pochodzące z Afryki węże trawiaste. Tak teoretycznie moglibyśmy je nazwać. Tak brzmi bodajże chyba spolszczona anglojęzyczna nazwa. Ale drugoplanowym bohaterem, nie mniej ważnym w naszej kolekcji, będzie wąż szmaragdowy, Hampsidopris smaragdina. Oba te gatunki w naturalnym środowisku żywią się głównie jaszczurkami. Słuchajcie, bo to jest bardzo ważne i zanim przejdziemy do dalszej części filmu, chcę, żebyście ją zrozumieli. Ci, którzy oglądają mnie już od dawna, wiedzą, że zawsze byłem, jestem i będę zwolennikiem karmienia mrożonymi zwierzakami. Według mnie jest to dużo wygodniejszy sposób i w sumie, biorąc pod uwagę nasze hobby, w mojej opinii jest dużo bardziej etyczny. Niestety tych kilka gatunków węży, a w sumie dzisiaj przybliżę Wam odrobinę dwa gatunki, o których wspomniałem wcześniej. Tutaj przez szybę przygląda się wąż, o którym też zrobimy odcinek. Jeżeli wiecie, jaki to gatunek, piszcie w komentarzu. Niestety nawet przez okres kwarantanny, jak i teraz, jak już są na wystawie, nie jesteśmy w stanie namówić się do jedzenia rozmrożonych gekonów. Dlatego jesteśmy zmuszeni dla ich dobra i dobrego funkcjonowania podawać żywe. Aczkolwiek za każdym razem próbujemy nauczyć te węże jeść z pensety. Jeżeli nam się to uda, to później przestawienie już na mrożonki jest dużo łatwiejsze. Możliwe, że się coś uda osiągnąć. Aczkolwiek pamiętajmy, że są to węże, które pochodzą z ferm. Tam się nikt tak naprawdę nie pierdzielił w tego typu tematy. No. Ale w przypadku typowych gekonożerów jest to naprawdę ciężkie. No. Jest, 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 jest. Puść pensetę. A, nie, nie to. Byliśmy już tak blisko. Tak blisko byliśmy. Choć wolałbym tego uniknąć, w tym wypadku jestem zmuszony podać im żywe gekony. Oczywiście za każdym razem próbuję nauczyć te zwierzaki przyjmować pożywienie z pensety.
Nie zawsze się to udaje, czasami jest lepiej, czasami jest gorzej, ale w tym wypadku, w tym konkretnym wypadku muszę posiłkować się żywymi gekonami. Zobaczcie tylko, jak one szybko reagują na ruch w terrarium. W dolnej części terrarium kolejny wąż poluje. Zobaczcie, jak jest szybki. Niestety, trzymając takiego gekona w pensecie, wzbudzam u nich tylko strach. Zaczynają uciekać. W momencie, kiedy wpuszczamy żywe gekony, one bardzo szybko zaczynają je wychwytywać. Mają rewelacyjny wzrok, bardzo czuły, także najmniejszy ruch są w stanie wyłapać. Oczywiście, jak w każdym przypadku, tak i w tym spróbuję podać gekona z pensety. No, nie. Ah! Widzieliście, jak byliśmy blisko? Może się uda jeszcze raz. Może się uda jeszcze raz. Co? Brzdącu. Kurde. Ah. Demyt. Byliśmy tak blisko. Tak blisko byliśmy. I dupa. No trudno. Pierwsza próba poszła nam całkiem nieźle. Mieliśmy chęć złapania, więc to już jest naprawdę dużo znaczy. Jeżeli teraz uda mi się przy was nakarmić matą, to jest naprawdę duży krok milowy. Mamy tutaj główkę i zobaczmy. Bardzo ważne w tym momencie jest to, żeby przypilnować tych zwierząt, bo często też dochodzi do aktów kanibalizmu, kiedy próbujemy karmić te zwierzaki. I jest to kolejna z przyczyn, dlaczego tak mi zależy na tym, żeby nauczyć te zwierzęta jeść z pensety. Ale tu nam się udało. Słuchajcie, tu nam się udało. Ale czad. Nie chowaj się, bestyjko. Ale czad. Ale czad. Zobaczcie tylko to. Udało nam się. To jest naprawdę bardzo ważne w przyszłości hodowli tych pięknych węży. Mamy pierwsze historyczne w Wildlife nakarmienie gekonożera mrożonym gekonem. Pięknie. Wprawdzie w tym odcinku nie te węże chciałem przedstawić, o nich na pewno zrobimy jeszcze odcinek. Jeżeli chcecie, to koniecznie piszcie w komentarzu, ale to jest krok milowy w hodowli tych zwierząt.
Spójrzcie teraz tylko na tego szmaragdowego węża. To, co się tutaj wydarzyło, jest oszałamiające. Przy was, w waszej obecności, pierwszy raz w całej historii obcowania z tym gatunkiem udało nam się nakarmić rozmrożonym gekonem domowym. Ogólnie, żebyście wiedzieli, tak naprawdę z czym się je taki gatunek. Ja wiem, że teoretycznie spora część z osób woli mieć węże, które na przykład żywią się owadami lub tak jak w tym wypadku innymi gadami, aczkolwiek pamiętajcie, że my, w sumie zrobił to Adi z Księgi Dżungli, regularnie kilka razy do roku jedziemy w długą podróż, żeby odebrać transport gekonów domowych. Specjalnie właśnie dla tych węży. O ile uda nam się przestawić je na mrożone gekony, będzie nam na pewno dużo, dużo łatwiej. Jest to bardzo mozolny proces i nie jest łatwy. A dostępność pożywienia dla tych węży jest naprawdę bardzo mała. W Polsce wręcz nieosiągalna. No chyba że raz w tygodniu chcecie na posiłek dla takiego zwierzaka wydać 100 czy 200 zł na jakiegoś gekona orzęsionego lub eublefara lamparciego młodego lub jakieś felsumy. Ale o ile nie dysponujecie własną hodowlą gekonów, szczerze nie polecam. Chcecie zobaczyć te zwierzaki z bliska? Zapraszam Was do nas. Osobiście mam taką cichą nadzieję jako hodowca i pasjonat, że uda nam się te zwierzaki rozmnożyć w niewoli i młode już przyzwyczaić do jedzenia mrożonych noworodków mysich, czy na przykład jednodniowych pisklaków przepiórek. Oczywiście będzie to dużo łatwiejsze i wtedy będę mógł powiedzieć o pełnym sukcesie. Więc jeżeli mi się to uda, na pewno zobaczycie to na tym kanale, więc warto klepnąć suba. No i oczywiście pamiętajcie dać łapę w górę, jeżeli Wam się ten film podoba. Jeżeli nie, to w dół. Wasze zdanie się naprawdę dla mnie turbo liczy. I tak oto wyglądało dzisiejsze karmienie w Wildlife przez SnakeBarn. Mam nadzieję, że film się Wam podobał i dowiedzieliście się czegoś nowego o tych fascynujących zwierzętach. Jak pewnie zauważyliście, każdy z nich ma swoje indywidualne preferencje żywieniowe, których my jako hodowcy, jako pasjonaci i miłośnicy musimy przestrzegać. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie je w komentarzach. Dajcie mi też koniecznie znać, które karmienie najbardziej Wam się spodobało, a które najmniej. Więc nie zapomnijcie zostawić łapy w górę albo w dół, jeżeli ten film się Wam nie podobał. No i koniecznie dajcie suba, jeżeli chcecie być na bieżąco z moją twórczością. No i oczywiście, żebym nie zapomniał, wleciał właśnie mały bonusik dla wspierających. Trzymajcie się, tyle ode mnie. Środa minie, tydzień zginie i widzimy się już w następnym filmie. Hej!